Przed Państwem uczniowie klas mundurowych yy, przedstawią pieśni Legiony to Wojenko, Wojenko i Przybyli ułani pod okienko. I ja myślę, że tutaj już cały kościół we wspomaganiu yy, przy pomocy pani organistki i słów na tablicy będzie głośno, będzie pięknie, będzie patriotycznie.
Z młodej pieśni się wyrwało, w wielkim bólu i rozterce, i za wojskiem poleciało, zakochane czyjeś serce. Żołnierz drogą maszerował, nad serduszkiem się użalił, więc je do plecaka schował i pomaszerował dalej. Tę piosenkę, tę jedyną, śpiewam dla ciebie, dziewczyno. Może właśnie jest w rozterce zakochane twoje serce, może potajemnie kochasz i po nocach tęsknisz, kochasz. Tę piosenkę, tę jedyną, śpiewam dla ciebie, dziewczyno. Wojenko, wojenko, cóżeż ty za pani, że za tobą idą, że za tobą idą chłopcy malowani. Że za tobą idą, że za tobą idą chłopcy malowani. Chłopcy malowani, sami wybierani. Wojenko, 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 cóżeż ty za pani. Wojenko, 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 cóżeż ty za pani. Przyszliśmy napoić nasze konie, przyszliśmy napoić nasze konie. Za nami piechoty pełne płonie, za nami piechoty pełne płonie. O Jezu, a dokąd Bóg prowadzi? O Jezu, a dokąd Bóg prowadzi? Warszawę odwiedzić byśmy radzi, Warszawę odwiedzić byśmy radzi. Panienka otwierać podskoczyła, panienka Podskoczyła, żołnierzy do środka zaprosiła, żołnierzy do środka zaprosiła.
I jeszcze już prawie na koniec yy, o jedną pieśń Karinę. Przypominam, laureatka Ogólnopolskiego Festiwalu Pieśni Patriotycznej w Kielcach.
Jest takie miejsce u zbiegu dróg, gdzie się spotyka zachodem wschód. Nasz pępek świata, nasz biedny raj. Jest takie miejsce, taki kraj. Nad pastwiskami ciągnący dym, wierzby jak mary, w welonach mgły. To krzyż przydrożny, tam święty gaj. Jest takie miejsce, taki kraj. Kto tutaj zechce w rozpaczy tkwić, załamać ręce, płakać i bić, te święte prawo ma bez dwóch zdań. Jest takie miejsce, taki kraj. Nad pastwiskami ciągnący dym, wierzby jak mary, welona mgły. Tu krzyż przydrożny, tam święty gaj. Jest takie miejsce, taki kraj. Z pokoleń trudu, z ofiarnych krwi, zwycięskiej chwały nadejdą dni. Dopomóż Boże im wytrwać daj. To nasze miejsce, to nasz kraj. Dziękuję bardzo.